Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski z Tank Models po urlopie. Posłuchajcie, krótko, szybko minęło to. Dawno nie było unboxingu. No i wracamy do roboty. Ciężko pracować. Bohaterem dzisiejszego unboxingu będzie najnowszy numer od polskiej firmy First to Fight. Numer 111. Jest to kolejny model francuskiego czołgu, a mianowicie dzisiaj będzie francuski czołg Renault R40 z armatą 37 mm SA18. I powiem Wam, że na początku jak zobaczyłem ten model, to taka matko boska, kolejny Francuz, ale po 18 zł możecie kupić sobie dwie książki od Napoleona 5. Dosłownie po 18 ziko są te książki, gdzie są opisane wszystkie francuskie czołgi. Są ilustracje kolorowe tak samo. Niestety firma nie jest zbytnio chętna do współpracy ze sklepami. Chyba woli wyprzedawać te książki po bardzo niskich kosztach, aniżeli wstawić je do sklepów modelarskich, gdzie jest dużo więcej odbiorców. Standardowo te książki kosztują 30 ziko i powiem Wam, że za 30 zyla może jeszcze bym kupił, nie? Ale no jak widzę na stronie Napoleona są te książki, jak i wiele innych ciekawych książek, tak jak na przykład japońskie czołgi, które Wam kiedyś prezentowałem. No to powiem Wam, po 18 zyla, no to no, szkoda nie brać. A 3 dychy bym im nie dał, zresztą za ich podejście. Słabi są pod tym względem. No a teraz co? Najwyższa pora odpakować ten model. No właśnie, odpakować. A tam jak dziecko prezenty pod choinką. <clears throat> Trzeba rozpakować tą folię, rozdziewiczyć ten model. Nie ma to tamto. No i posłuchajcie, odklejamy sobie. Mam wrażenie, jakby pudełko było większe, ale nie wiem, czy to nie jest moje jakieś złudzenie. Aż porównam zaraz z innym.
No powiem Wam, jest ciutkę większe pudełko, dosłownie kilka milimetrów. Jak sobie zerkniecie, tu mam wszystko dopchnięte, no po pół centymetr, pół milimetra jest większe pudełko. Wreszcie. Nie będziemy, możemy się szykować <laughs> na grubsze modele. Fajnie, że są już dużo większe pudełka. To jest od numeru 111 te pudełka, widzę, zostały zastosowane. Tak prezentuje się i fajnie, że są matowe. Mogę spokojnie, bez odblasku pokazywać Wam opakowanie. Za to na zeszycie świeci się. Tak prezentuje się opakowanie, ilustracja, czyli mamy fajnego R40 z dodatkowym tym dopancerzeniem, strzelający z katapulty na ziemniaki, bo to taka armatka ta, szczerze mówiąc, to była fajna podczas I wojny światowej. Jeżeli chodzi o późniejsze elementy, to jakieś, powiedzmy, nieskomplikowane umocnienia spokojnie mogła niszczyć. Co do czołgów, Panzer 1, Panzer 2, punkty oporu jakieś, gniazda artyleryjskie, powiedzmy, mogła sobie postrzelać, a tak to naprawdę to mogła sobie tylko szkodzić załodze na przykład Panzer trójki, czy pan już nie mówię o Panzer czwórce. Standardowo mamy Gila na okładce. No i teraz ponownie informuję, że od roku chyba już seria wrzesień 39 jest również w języku angielskim. No i mamy dwujęzyczne pismo właśnie. Czyżby nie było loga? Jest samo Muzeum Wojska Polskiego, nie ma loga. Dobra, no bywa. Są, widzę, zmiany wprowadzone. Niewielkie. No i co w środku znajdziemy? Od wydawcy Bitwa o Hel, działanie lotnictw. Mamy opisanego Günthera von Kluge. W środku znajdziemy oczywiście malowanie, jedno z wielu malowań. Ten model czołgu był, jak będziecie mieć, powiedzmy, zakupicie sobie te książki załogi, Stevena Załogi o francuskich czołgach, tam jest troszeczkę więcej malowania. To na pewno jest dużo prostsze, fajne malowanie. No oczywiście widzę, że jakiś babol się wkradł w instrukcji. <clears throat> Należy wykonać wycięcie. Dobra.
Jak stryjenka sobie życzy. Więc mamy tak, na pudełku z tyłu już, jak zauważyliście, od jakiegoś numeru nie ma instrukcji sklejania, jest tylko malowanie i standardowo nie ma, uwaga, malowania prawej strony. Jest tylko lewa pokazana i tu się musimy domyślać, jak malować drugą stronę. I to samo tutaj. Co dalej mamy? Dalej mamy, posłuchajcie, ewolucja francuskiej potęgi pancernej. No i mamy tutaj właśnie tego Renault R40, zdjęcia pokazane. No tutaj, no Francuzi niestety podzielili nasz los, ale troszeczkę lepiej ich historia łagodniej potraktowała. No i tu mamy R40 w siłach niemieckich, po prostu przejęty czołg. A tu mamy informację na temat coś dla graczy, system bitewny wrzesień 39. Jak mamy, zaraz zobaczymy, co tutaj jest. A, widzicie, no to oczywiście już możemy się domyślać, że będzie z armatką SA-38, bo już tutaj widzicie, mamy jeden pluton, tu jest na razie wycienione. Wartość pełnego plutonu 3 czołgi i mamy dwa czołgi z armatkami krótkolufowe, ale mamy jeden też już z długolufową tą armatą SA-38. Widziałem zdjęcia, gdzie siedzi polski czołgista w 30, znaczy właśnie w R40, ale tak naprawdę ile tych czołgów było i czy w ogóle były używane w Wojsku Polskim, tego nie wiem. I tutaj mamy drugi pluton już złożony z tych późniejszych wersji R40 z działem SA-38. Po 30 punktów każdy, czyli razem 90. No i na okładce ostatniej mamy taki spis po prostu modeli od któregoś tam numeru. No nie, tutaj na dwóch ostatnich stronach. Od TKS-a z armatką do właśnie 111 numeru. Fajnie, pięknie, duże pudło, bum. No i powiem wam, jest fajnie. Duży plus dla First to Fighta za pakowanie w woreczki strunowe. I teraz po prostu zobaczymy, ile też tych ramek mamy. Dobra. To jest ramka już nowa, specjalnie wykonana pod właśnie R40. To mamy raz. Pozostałe elementy znamy z poprzednich modeli R35.
No i standardowo, <clears throat> no żeż kurde mol. Mamy blachę, posłuchajcie. Dokładnie mamy fototrawiony łańcuch. Powiem wam tak. Lipy nie ma. Mamy blaszkę fototrawioną. Mógł First to Fight powiedzieć, sami se róbcie. No i powiem wam, tu będzie ciekawa będzie kalkomania. Ale najpierw sobie obejrzymy elementy znajdujące się na ramce. No i na pierwszy ogień ramka B. Nawet nie wiedziałem, że to jest B. Proszę bardzo. To jest nowy już też element. Mamy nowe podwozie przystosowane do osłon. Następnie co my tu mamy? Mamy hak, mamy lampę, lewar, mamy antenę, tak samo jarzmę, tu mamy lewar, tu mamy szekle do montowania liny, łańcucha i tak dalej. Tak prezentuje się od spodu kadłub i tak prezentuje się z boku. No nie obrażajcie się, to nie do was. Mówię z boku. Tak prezentuje się, tak samo z drugiej strony. To jest ta ramka, która jest z armatką i tu mamy tą krótkolufową armatę. Tylko i wyłącznie. I powiem wam, że już wielokrotnie rozmawiam z wieloma osobami, które kupują First to Fighty, że swoją drogą mógłby po prostu First to Fight sobie darować, powiedzmy, wycinanie elementów, powiedzmy, że krótkolufowa, długolufowa z anteną, bez anteny. Wypuszcza takiego R40, tak jak teraz w numerze 101, ale znajdują się tam wszystkie tak naprawdę części. Jeżeli ktoś chce mieć wszystkie R40 w różnych wariantach z krótką lufą, z długą lufą, to i tak będzie zmuszony do zakupu kolejnego numeru. Ale myślę, że nie byłoby to głupim pomysłem, gdyby jednak po prostu wszystkie elementy, powiedzmy, związane z R40, przynajmniej żeby była tutaj krótka i długa lufa. To jest element mocowania armaty znajdujący się wewnątrz, w wieży, ponieważ wieża ma możliwość otwarcia. Tu mamy elementy, dwa elementy wieży. Tu mamy klapę na tyle wieży, z której mógł, znaczy z której wchodzili przez wieżę oficer, jak i również kierowca mechanik, a oficer był również celowniczym i strzelcem, ponieważ był to dwuosobowy czołg, z tego co pamiętam. Jeżeli trzy osoby, współczuję. Mamy kopułkę na wieży, tak samo. I tu elementy, takie haki, które sobie naklejamy właśnie na samej wieży do jej podnoszenia. A tu jest właśnie jarzmo armaty. Element 3 z jednej strony i ten element sam, on bardzo ładnie wykonany jest, powiem Wam, i z drugiej strony. Tutaj mamy wizjery, które montujemy w wieży. Czyli tutaj mamy, tak jak w wieży mamy te otwory, po bokach i z przodu, to montujemy te elementy. No i tutaj mamy elementy właśnie układu jezdnego, osłony układu jezdnego, samej góry kadłuba i tyłu. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o wykonanie tych elementów w tak zwanym uproszczonym modelu, to jest naprawdę model wykonany bardzo, bardzo precyzyjnie, bardzo elegancko, tak jak powinny być wykonywane modele. Może niektórym, powiedzmy, się nie podobać to, że pewne elementy są już na modelu, tak jak tutaj na przykład lina do holowania, czy też wyciągania, ale ona była zamalowywana tak naprawdę podczas nakładania kamuflażu. I teraz tak, jeżeli chodzi o układ, o kurczę, powiem Wam, że zapowiada się chyba, bo ten układ jezdny jest bardzo podobnym układem jezdnym do układu jezdnego stosowanego, no, przyjrzyjcie się gąsienicom, to są drobne ogniwka, bardzo podobne były stosowane w przeróbkach FT-17. Między innymi też Polacy kombinowali właśnie, żeby uzyskać większą prędkość przy FT-17, jak i również Japończycy. Swego czasu tego typu model oparty o FT-17 wykonał Peter z Model Transa. To jest tył. No tutaj mamy wydechy. <clears throat> Właśnie, o, tutaj mamy wydechy, inżynieryjne narzędzia, osłony, które wklejamy po nałożeniu, już po włożeniu układu jezdnego do kadłuba.
Wiecie co, to wszystko? Tak, wszystko. Ale tutaj nie ma co oczekiwać większej ilości części. No i właśnie, blaszka. <clears throat> Blaszka, podnieś się teraz, blaszko. Blaszka, proszę bardzo, wykonana F13 nazywa się i to jest jeden. Tak się prezentuje, jest zafoliowana ona i tak prezentuje się łańcuch. Pewnie bardziej zaawansowani modelarze wykonają łańcuch łańcuszkowy, czyli z ogniwek, a pewnie mniej zaawansowani nie będą tego używać, bo się zaraz coś połamie. Tego typu elementy bardzo fajnie wycinać jest na specjalnych zagniatarkach, ewentualnie na grubej szybie. Jak mamy szkło fajnie zrobione, grubo, tak przynajmniej 2-centymetrowe szkło w kwadracie, to można sobie spokojnie wyginać blaszki i wycinać. Nie na macie, na macie takiej modelarskiej po prostu ona jest zbyt miękka. No i uwaga, tada! Mamy możliwość wykonania wersji francuskiego w wojsku francuskim, jak i również, uwaga, z wersji niemieckiej, zdobycznej. I mamy aż dwa rodzaje krzyży. Wczesny, późny, czy tam późny, wczesny, to jest chyba wczesny, we Francji później to był późny. A tu mamy oznaczenia, dwa rodzaje oznaczeń do francuskich czołgów. Powiem Wam, że tutaj zostałem zaskoczony i to bardzo mile, że jest właśnie oznaczenie też przejętego czołgu przez hitlerowców, Niemców. Bardzo fajnie to jest zrobione, pomyślane, a nie tak jak w przypadku Tatry, tego samochodu pancernego, że mamy teraz niemiecką wersję. I zaraz zobaczymy, jak oglądaliśmy razem te zdjęcie, to właśnie tutaj był w oznaczeniu niemieckim ten zdobyty. I tu mamy właśnie ten czołg, który możemy sobie pomalować na ten szary kolor niemiecki. Przynajmniej tak na tym zdjęciu jest widoczny. Z białym krzyżem, ale już bardziej krawędziowym takim krzyżem. Tak jak tutaj widzicie. Dobra, moi mili. Model znajduje się, jak i inne modele od First to Fight oczywiście w sklepie. Link do sklepu, konkretnie do tego modelu, będzie w opisie. Dziękuję Wam za uwagę. Liczę na lajki, suby, komentarze. No i oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie wesprzeć mój kanał. Bardzo Wam dziękuję, życzę miłego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia.